Pamiętacie całą tę inbę z 2018? To wtedy na BlizzConie twórcy ogłosili pracę nad Diablo Immortal, co wyraźnie nie spodobało się gawiedzi. Czemu się zresztą dziwić? O pracach nad czwartą częścią cicho sza, wygłodniali fani czekali na zapowiedź, a usłyszeli jedynie o grze mobilnej. Dla hardkorowych graczy pecetowych to jak policzek. Sam pomysł nie był zły, ale moment na ogłoszenie go beznadziejny. Czy wyszło z tego coś sensownego? Od tego, żeby się dowiedzieć, macie mnie. Nowy Diabełek zarówno gameplayowo, jak i graficznie przypomina trzecią część serii. Tak naprawdę to bardziej jej uproszczony kuzyn, bo znajdziecie tutaj znane już klasy, skille, design przedmiotów i lokacji. Modyfikatorów skilli nie znajdziecie w drzewku umiejętności, a we wsadzanych w ekwipunek kryształach, ale poczujecie się tutaj jak w domu. Świat jest oczywiście mniejszy, gra zdecydowanie bardziej liniowa, więc w konkretnych dungeonach nie natkniecie się na wiele ścieżek pobocznych. Co jest w sumie plusem. Grając w autobusie czy tramwaju i tak nie macie czasu na robienie wielopiętrowych dungów, a takie szybkie wypady są idealnie skrojone pod telefon. Sterowanie też jest zaskakująco wygodne. Próbowałem na myszce, padzie i telefonie i mój Xiaomi był chyba najlepszą opcją. Głównie dzięki wygodnemu celowaniu skillami, ale obstawiam, że to też kwestia preferencji. Tak czy siak, pozytywnie się zaskoczyłem. Świat przedstawiony to nowoczesne wersje lokacji z Diablo 2. A raczej okolic, bo odwiedzacie te same krainy, ale jakby na rondzie prosto, a nie w lewo i dwie ulice dalej. Spotkacie nawet znajomych bossów, ale w innej adaptacji, dzięki czemu zdecydowanie zyskali. Przykładowo, Baronowa z pierwszego aktu ma poświęconą całą lokację i własny wątek z wykorzystywaniem magii krwi do zachowania młodości. Ogółem, kto grał w Diablo 2, ten fabularnie poczuje się jak w domu. Zwłaszcza, że spotkacie wielu starych znajomych. Niewybitna, ale ciekawa jest też fabuła, bo o ile ratowanie świata przed demonami, walkę piekła z niebem i tak dalej już widzieliśmy wszędzie, o tyle ten oklepany motyw dobrze działa. Coś w Diablo sprawia, że potraficie poczuć świat i zaangażować się w historię. Nawet główny zły nie chce niszczyć dla samego niszczenia, ale jego motywacja też jest ukryta w mitologii sanktuarium. Wiadomo, nie będziecie przeżywać śmierci NPC-ów, których poznaliście 10 minut temu, ale klimat serii jest jak najbardziej zachowany. Okej, pora na pierwszą rzecz, która mi nie podeszła. Ściany levelowe. Raz na jakiś czas wątek główny blokuje wam ściana, którą możecie przejść dopiero po wcześniejszym podekspieniu. Jest to zrozumiałe, bo twórcy chcą, żeby gracz się nie frustrował, ale grając DPS-em wolałbym sam przekonać się, że nie dam rady, a raczej udowodnić twórcom, że jestem w stanie pokonać dużo silniejszych przeciwników.
Poza tym cała mechanika ma za zadanie zmusić gracza do dodatkowych aktywności, co jest ok dla ludzi lubiących grindować, ale jeśli wpadliście tylko zaliczyć główną historię, chcąc nie chcąc będziecie musieli je robić, bo inaczej nie przesuniecie levelowych ścian. Tak mnie też to na początku frustrowało, ale nie ja to projektuję. Poza tym poziom trudności jest dobrze wyważony. Przebijacie się przez chmary wrogów bez większych problemów, ale na bossach zdarzy wam się paść. Ich ataki wymagają unikania i jakiegoś tam minimum taktyki, więc nice. No z wyjątkiem głównego. To jest ten moment, który pokazał mi, że jestem za słaby i muszę podekspić, bo pierwsze starcia z tym ściekiem przyprawiły mnie o białą gorączkę. A jeśli padniecie i użyjecie instant wskrzeszenia, cała walka od nowa. Żebyście na pewno nie doszli do endgame'u za słabą postacią. Akurat to rozwiązanie rozumiem, ale w tym przypadku skok poziomu trudności jest po prostu zbyt nagły. Chyba że innymi klasami jest łatwiej, nie wiem, ale nie będę tej walki ciepło wspominał. Trochę jak z tym chrzanionym Malthaelem z Diablo trójki. Cała gra jakoś sobie idzie i nagle końcowy boss spuszcza wam taki oklep, że nawet się nie spodziewacie. Albo to wina tego, że gram magami i jako papierowaty DPS po prostu dostaję lepę za lepą. No cóż. Ale wspomniałem, że wątek główny stopuje, każąc wam podekspić. Oprócz samej historii w grze jest masa aktywności. Tajemne szczeliny, szczeliny wyzwań, codzienne questy, możliwość zrewizytowania dungeonów, codzienne lepiej punktowane wyzwania, za które odblokowujecie nagrody w Battle Passie, katakumby z nagrodami, wojna frakcji, która z kolei posiada swoje dungeony, zlecenia i aktywności. Na szczęście gra wprowadza was do tego bardzo stopniowo, więc nie zatoniecie w chaosie tego, jak na przykład w Lost Ark. Zawsze znajdzie się coś do robienia, ale dla ludzi nie mających życia są też ograniczenia dzienne. I powiem wam, że to wciąga. Tytuł jest zaprojektowany tak, żebyście zawsze mieli poczucie, że jest w nim co robić i wciągali się w daily, więc dla ludzi potrzebujących MMO cały czas przy boku, to jak znalazł. Gorzej dla tych, którzy przyszli tu tylko dla historii i jednoosobowej przygody. Okej, pora na to, na co wszyscy czekaliście, czyli mikropłatności. Jakby to powiedzieć, możecie przejść na luzie cały wątek główny bez wydawania ani złotówki i gwarantuję wam przy tym dobrą zabawę. Serio. Dostaniecie doświadczenie Diablo trójki w kieszeni i to naprawdę dobrze oddane. Jeśli jednak chcielibyście zrobić karierę na PvP, to już gorzej. O sile waszego builda decydują wkładane do ekwipunku kryształy legendarne, a zdobywanie ich jest bardzo losowe. Możecie szczęściu pomóc, wydając prawdziwy hajs, choć słyszałem o przykładzie streamera, który wydał chyba 4000 dolców, a i tak nie wydropił pożądanej legendarki. Brawo Blizzard! Udało ci się stworzyć gatunek pay to lose. Z endgame'u bez pieniędzy też możecie się cieszyć, ale jak już wspomniałem, zawsze będziecie mocno z tyłu za graczami płacącymi. A w bezpośrednim starciu nie będziecie mieli z nimi zwyczajnie szans. Czujcie się ostrzeżeni.
Ja, szczerze mówiąc, przyszedłem tu tylko dla głównej historii i wspólnego robienia dungów, więc PvP jakoś mi wisi. A przy Diablo Immortal bawiłem się naprawdę dobrze. Gameplay wciągnął jak duży tytuł, historia tyłka nie urwała, ale była ok. Zresztą nie dla historii gramy w takie gry, a na moim kilkuletnim telefonie tytuł chodził wcale płynnie. Singlowym graczom mojego pokroju mogę z czystym sumieniem ten tytuł polecić, tylko ściany levelowe was soczyście rozeźlą. Jeśli zależy wam na doświadczeniu MMO i walkach z innymi graczami, będzie was bolał tyłek, jak nie wydacie majątku. Jak wydacie? W sumie też, <laughs> więc zastanówcie się. Dziękuję za uwagę, Kacper Pusztuk, Polsat Games.